Dwunasty tom, dwudziestego siódmego marca tysiąc dziewięćset osiemnastego roku. W woli Bożej dusza przeżywa z Jezusem całe Jego eucharystyczne życie. Skarżyłam się Jezusowi, że nie mogłam nawet słuchać mszy świętej. Jezus zaś powiedział do mnie: Córko moja, czy to nie ja tworzę ofiarę? Otóż skoro ja znajduję się w każdej ofierze, to dusza, która żyje ze mną i w mojej woli, jest jakby złożona w ofierze razem ze mną, i to nie w jednej mszy, ale we wszystkich mszach. A ponieważ żyje w mojej woli, jest ze mną konsekrowana we wszystkich hostiach. Nigdy nie wychodź z mojej woli, a sprawię, że dotrzesz tam, gdzie chcesz. Co więcej, między tobą a mną będzie taka ścisła łączność, że nie dokonasz żadnego czynu beze mnie, a ja nie dokonam żadnego czynu bez ciebie. Kiedy więc czegoś ci brakuje, wejdź w moją wolę, a znajdziesz w niej gotowe to, co chcesz. Znajdziesz tyle mszy, ile chcesz, tyle komunii, ile chcesz, tyle miłości, ile chcesz. W mojej woli niczego nie brakuje. Co więcej, znajdziesz rzeczy w boski i nieskończony sposób.